Ale w tym sezonie sypie kolejna tyczka. Chyba dziesiątak jakiś. Ale tu już jest ulica, nie wiem, jak oni go nie wypatrzyli. Ale super jest. Kolejny dzień, kolejna sztuka, nie wierzę. Dziesiątak chyba. Nie, cztery. Dwunastak, ale fajną koronę ma. Patrzcie. Jacie. Fajniuśki. Oczywiście świeży. Codziennie tędy chodzę, to nawet nie ma możliwości, żebym go ominął. Dwunastaczek. Śliczny. Nieduży, a kształtem nadrabia. No, koło kilograma gdzieś ma ten jakiś klocek nie jest, ale najważniejsze, że sztuka się trafiła. Pięknie. Jedziemy dalej.